Los chciał, że w dwa tysiące czternastym roku wchodzę do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, ponieważ w telewizji, gdzie pracowałam, zajmowałam się głównie sprawami politycznymi. Zatem weszłam z przygotowaniem i z refleksją. Dziś moja refleksja jest następująca. O Sejmiku Województwa Dolnośląskiego kompletnie nie wiemy. Kompetencje pokrywające się, uzupełniające się, wykluczające się czasami, powodują, że dochodzi do starć na linii wojewoda-marszałek, na linii radni-marszałek. Przykładem jest na pewno są wysypiska śmieci. Marszałek województwa dość mocno i um, jednoznacznie mówił, że to nie są jego kompetencje, mimo że radni sejmiku się domagali konkretnej reakcji marszałka województwa dolnośląskiego. Państwo pewnie pamiętacie e, słynne wysypiska śmieci, tą aferę, która przebiegła przez wszystkie media. Drugą kwestią była kwestia związana z kryzysem na Odrze, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Temat bardzo y, mocno omawiany właśnie w gremiach Sejmiku Województwa Dolnośląskiego i także pytanie o kompetencje, czyli rozpoczynamy wielką debatę dziś o to, która z instytucji, który szczebel samorządu e, powinien mieć, ma, a w konsekwencji za co odpowiada.
Proszę Państwa, tak, po pierwsze może spójrzmy na to z punktu widzenia zarządzania państwem, no to w latach dziewięćdziesiątych szczególnie wielką wagę przywiązywano do tego takiej, no był ten lęk, była ta obawa, żeby nie nastąpiło rozdrobnienie władzy i żeby nie nastąpiły tendencje odśrodkowe tak zwane, czyli że silne regiony będą zmierzać ku. I tutaj możemy sobie różne warianty opowiadać, ale nie ma na to czasu, tak? Ale że te silne regiony będą właśnie miały taką y, politykę odśrodkową, prowadziły od, od władzy centralnej. Ale też y, proszę zauważyć, że dzisiaj większość polityków nie jest wcale zainteresowana tym, żeby marszałkowie byli wybierani w wyborach bezpośrednich, dlatego że zostanie wtedy zagospodarowana kolejna przestrzeń polityczna do, do konkurencji. Tak? Dzisiaj albo się skupiają na wyborach lokalnych, albo na wyborach ogólnokrajowych. W momencie, kiedy by jeszcze, dlatego, nie, dlatego marszałek, sejmik województwa nie jest aż tak bardzo ważny i ciekawy z punktu widzenia partii politycznej, która ma no, taką tendencję do zdobycia i utrzymania władzy, ale w państwie, tak? W państwie. Chcą zarządzać państwem i tam ten polityk jest widoczny na, na tej scenie ogólnokrajowej.
Ale z drugiej strony, o ile to wiem, pamiętam, to inicjatywa, żeby marszałek był wybierany w wyborach bezpośrednich, jest to inicjatywa S L D, czyli lewicy tak szeroko pojętej, tak to nazwijmy. I wydaje mi się, że to, co Pani powiedziała właśnie, że nie rozpoznajemy marszałka, upartyjnienie samorządu na poziomie województwa, no to jest pytanie kluczowe. Czy my mówimy o samorządzie, czy o kolejnej arenie rozgrywek partyjnych? Tak? I nasz samorząd województwa, no wybaczcie Państwo, no generalnie jednak tutaj wywodzi się jego siła i potęga z partii politycznych, tak? Nikt bezpartyjny nie ma, może, może potem powie, że on już nie reprezentuje swojej partii, a reprezentuje wszystkich mieszkańców, tak? Ale początkowo korzenie zawsze są tam y, partyjne. No i to wtedy jest ta dyskusja ogólna, co to jest samorządność, tak? Na poziomie województwa, na poziomie regionu. Czy to jest samorządność, czy to jest jednak scena polityczna, na której partie polityczne w inny sposób, ale realizują swój program polityczny i swój projekt polityczny.
Tutaj się mocno rozjedziemy z światem nauki, a, a światem praktyki, bo jest tutaj bardzo dużo studentów, więc nie wiem, czy wszyscy studenci mają świadomość, jak jest wybierany zarząd i jak są wybierani radni w okręgach.
Nauką.
W okręgach wyborczych, w zależności od wielkości województwa, nie wiem ile w Dolnośląskim jest tych okręgów, pewnie jest sześć, siedem, osiem i na podstawie tych okręgów są wyłaniani radni sejmiku, a potem jest wybierany zarząd. Co ważne, marszałek ani członkowie zarządu wcale nie muszą być radnymi sejmiku. Ale pani profesor, jak pani sobie wyobraża wybór bezpośredni marszałka dolnośląskiego, który by musiał robić kampanię od Oławy po Jakuszyce, czy od Zakopanego po Kraków? Nie da się, nawet tak posłów czy senatorów nie wybieramy. No jednak mówimy o samorządzie. Jeżeli parlamentarzystów w województwie wybieramy i tak w okręgach, to znaczy całe województwo dolnośląskie nie wybiera wszystkich posłów, tylko jest podzielone na okręgi, no to tak samo byłoby niemożliwe prowadzenie kampanii, wybieranie marszałka w tak wielkich województwach. U nas w Opolskim okej, natomiast w wielkich województwach no, nie ma możliwości w Mazowieckim, żeby marszałek Struzik robił kampanię swoją samorządową, gdzie od punktu do punktu jest e, trzysta kilometrów. Poza tym, niech Państwo zobaczy, zobaczycie, dzięki temu, że jest to organ kolegialny, bo w przypadku prezydenta miasta organem jest prezydent, natomiast w przypadku zarządu jest pięcioosobowy zarząd. I teraz te pięć osób składa się z różnych części województwa. I dzięki temu nie jest marginalizowany Wałbrzych, Legnica u Państwa czy Częstochowa w Śląskim, dlatego że mają swojego członka zarządu, który dba o tą część regionu, który jest, który składa się na, na całe, na całe województwo.
Ja, ja przez wiele lat byłem samorządowcem tego najniższego szczebla, bo, bo samorządu gminnego i mam w ogóle takie przeświadczenie, że Samorząd wojewódzki właśnie na poziomie sejmików dla wielu mieszkańców jest absolutną abstrakcją. A już urząd wojewódzki to, to nie, wi- nie wiadomo w ogóle, czym ci się ludzie tam zajmują. I mam tutaj pewne obawy, że wprowadzenie wyborów bezpośrednich na, na marszałka województwa osiągnęłoby skutek wręcz odwrotny od zamierzonego, to znaczy nie, nie doprowadziłoby do, do jakiejś większej demokratyzacji i przejrzystości, ale wręcz jeszcze bardziej do, do upolitycznienia i upartyjnienia tej funkcji.
Jeżeli patrzymy na kwestie związane z prowadzeniem kampanii, moje osobiste doświadczenia, kiedy rozmawiam z wyborcami i mówię, proszę o głos do Sejmiku Wojewódzkiego. Tak, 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 ja wiem, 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 Rada Narodowa, zgadza się, wiem, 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 wiem o co chodzi, będę głosować. I to jest refleksja nad tym, w jaki sposób oddajemy głos, na kogo oddajemy głos i jaką mamy wiedzę o możliwościach, o czym decyduje samorząd województwa dolnośląskiego.
Wydaje mi się, że współczesne media powodują, że będziemy z biegiem czasu mieli coraz większą rozbieżność między sprawnością wygrywania wyborów a sprawnością zarządczą. I to jest w dłuższej perspektywie problem. Co z tego, że facet robi fantastyczne filmiki, świetnie się e, spełnia w social media, umie zrobić kampanię wyborczą, jak później przychodzi do zarządzania, są dwie lewe ręce.
Dlaczego z, dzisiaj rozmawiamy tylko z punktu widzenia samorządowców, jak ma być, a dlaczego nie pytamy mieszkańców, jak powinno wyglądać? Jeśli popatrzymy na badania mieszkańców, to się okazuje tak, że y, mieszkańcy jako wyborcy mogą mieć kompetencje wyboru marszałka województwa, choćby poprzez narzędzia elektroniczne. Dzisiaj mamy do czynienia z postępem technologicznym. Młodzież tu siedząca na sali doskonale wie, o czym ja mówię. Dzisiaj się przez świat internetu przyglądamy światu temu realnemu. To po pierwsze. Po drugie, chciałabym też powiedzieć, że z punktu widzenia mieszkańca, jestem mieszkańcem województwa, powiatu i gminy. Mnie naprawdę nie interesuje, jak wygląda struktura instytucjonalna. Ja chciałabym mieć wysokiej jakości usługi publiczne. Spory międzykompetencyjne, między różnymi organami tak naprawdę mnie jako mieszkańca nie interesuje. Ja bym chciała wiedzieć, że ja przyjdę, w dziesięć minut załatwię, albo w ogóle nie wyjdę z domu i załatwię swoją sprawę w urzędzie. To jest strategia lizbońska, której Polska do tej pory nie wykonała, ale tak powinno być. Jak popatrzymy na to, to wtedy się okaże, że te wszystkie spory mogą być jałowe. Przepraszam Państwa tutaj siedzących, ale one się stają jałowe wtedy, bo ja jako mieszkaniec chciałabym mieć usługę na, wysokiej, na wysokim poziomie i centralizacja usług publicznych wtedy, z tego punktu widzenia, wydaje się całkiem fajnym projektem.
Pamiętajcie, osiemdziesięciu ludzi w tym państwie.
Czyli szesnaście pięcioosobowych zarządów. To po rządzie jest najważniejsza ekipa. My to marginalizujemy. My to lekceważymy. A to jest naprawdę, ta osiemdziesiątka to jest szalenie ważna, po rządzie, powtarzam, ekipa w tym państwie. I należałoby jakby z większym szacunkiem, z większym uznaniem, z większym jakby rozpoznaniem też na to zwrócić uwagę.
O wszystkich naszych działaniach informujemy za pośrednictwem naszej strony internetowej, w naszych social mediach i tam też będziemy przekazywali informacje o tym, co się będzie działo w kolejnych krokach. Zapraszamy serdecznie.